O, masz? Tyle Roman będzie z tego.
A kurna. Dawaj!
Zapalniczka.
Ale fajnie.
Jeszcze.
Adrian, ja to wielkie podpalam. To jest twoje.
Coś nie
O, o. Uwaga, teraz będzie lepsze.
O, no fajne.
Ładna, fajna.
Ale fajne.
Nie?
Adrian, ja to podpalam.
Chodź.
Nie, ładne.
Teraz zobaczycie, największy kaliber idzie. <laughs>
Weź Sebastiana, niech nie robi. Chyba alergia.
Spokojnie. Tylko nie pod maską podpalaj, ej.
A, sorry. Gdzie jest kobieta moja?
Gdzie ona uciekła?
Ej, chodź no tu. Sorki.
Teraz patrzcie.
Teraz, teraz.
No. Ej, tu!
No, zajebiste.
Ale
Koniec przedstawienia.